Naprawdę chciałaby pani widzieć panią szefową Komisji Europejskiej za kratkami?
Tak, myślę, że nie jestem jedyną osobą.
Są w pani takie instynkty?
To jest instynkt.
Nie ma pani litości, miłosierdzia? Eurodeputowana Konfederacji z Nowej Nadziei. Dobry wieczór, witam.
Dobry wieczór, panie redaktorze, dobry wieczór państwu.
Jest pani zaszokowana czy zaskoczona tym, co pani zobaczyła w Parlamencie Europejskim?
Trochę zszokowana jestem
Czym?
skalą przedsięwzięcia. Według mnie to jest swoista świątynia demoralizacji. Europosłowie mają tam zapewnione dosłownie wszystko i mam wrażenie, że to jest też troszeczkę po to, by nie podnosili głowy za wysoko, by nie krytykowali tego, co się dzieje w Unii Europejskiej. Oczywiście praca europosła jest zupełnie inną pracą niż posła krajowego. Jako rzecznik mogę coś na ten temat powiedzieć. Co prawda posłem w polskim Sejmie nie byłam, ale widzę różnicę w ilości chociażby aktów prawnych. Natomiast to, co mnie najbardziej, panie redaktorze, zszokowało, to chociażby metoda głosowania. Na pierwszym posiedzeniu w Strasburgu głosowaliśmy nad rezolucją dotyczącą pomocy Ukrainie. Część głosowań była imienna, część wymagała podniesienia ręki. Nie mam bladego pojęcia, na jakiej podstawie ktoś, kto przewodnicząca Parlamentu Europejskiego, która uznawała, że jakieś głosowanie przeszło właśnie za pomocą podniesienia ręki, wysnuła taki wniosek, bo nie zawsze dało się, nawet zdążyło się tą rękę podnieść, więc domniemam, że te głosowania po prostu były już wcześniej ustalone w związku z większością, która panuje w Parlamencie Europejskim i to była czysta formalność. Więc to jest skandal, jeżeli w taki sposób przegłosowuje się prawo.
Mówi pani o świątyni demoralizacji. Nie boi się pani, że sama zostanie zdemoralizowana? Tym przepychem, tymi pieniędzmi, tymi asystentami, tym wszystkim, co tam macie. Chyba macie tego za dużo.
Jest tego za dużo, panie redaktorze. Zdecydowanie ja byłabym zwolenniczką ograniczenia tego, chociażby tego, panie redaktorze, po co są dwie siedziby Parlamentu Europejskiego?
Obcięłaby pani sobie pensję?
Po co my raz w miesiącu jeździmy do Strasburga, a potem wracamy do Brukseli, żeby pracować w komisjach i w grupach? Dlaczego to nie może być w jednym miejscu? Dlaczego nagle w jednym miesiącu z Brukseli wszystko jest przewożone autokarami do Strasburga? Przecież to jest ogromny koszt, nie mówiąc już oczywiście o śladzie węglowym, z którym przecież Unia Europejska tak ochoczo walczy.
Czyli pracowałaby pani za połowę pensji. Spokojnie.
Panie redaktorze, uważam, że to znaczy tak, ja jestem za tym, żeby europosłowie, czy posłowie byli, czy w ogóle członkowie rządu byli wynagradzani w sposób właściwy, ale też muszą coś sobą reprezentować.
Bo jest taka duża.
Niestety większość polityków, no te kręgosłupy swoje ma dosyć miękkie.
Pani poseł, jak pani zagłosuje w sprawie immunitetów Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika? Za uchyleniem czy przeciw?
Szczerze, jeszcze się nad tym nie zastanawiałam, to jest świeża sprawa, na pewno też będziemy konsultować się z naszą grupą, jaka będzie rekomendacja. Więc prosiłabym o chwilę wstrzymania się, też pewnie będzie jakaś debata w Parlamencie Europejskim na ten temat.
Ale na pewno ma pani już jakąś opinię, jakieś stanowisko wyrobione. Co pani myśli o tej sprawie?
Czy oni powinni być ukarani za to, że przyszli na posiedzenie Sejmu, chociaż według sądu nie powinni?
No to co w takim razie robił marszałek Szymon Hołownia, skoro wpuścił ich na obrady Sejmu, twierdząc teraz, że nie mieli do tego prawa?
Powinien być ukarany też?
No, <laughs> powinien ponieść odpowiedzialność, jeżeli dopuścił do głosowania osoby, które według niego nie mają tego prawa. To jest niepoważne. I cała ta sytuacja pokazuje, że polski system prawny przeżywa ogromny kryzys. Cała ta sytuacja pokazuje, że jedni i drudzy, zarówno politycy Prawa i Sprawiedliwości, jak i Platformy Obywatelskiej czy koalicji rządzącej, donoszą na siebie nawzajem do instytucji unijnych. Dla mnie wyniesienie tej sprawy na poziom Unii Europejskiej jest skandalem. To są sprawy, które powinniśmy załatwiać tutaj w Polsce. Jeżeli panowie Wąsik i Kamiński zostali skazani prawomocnym wyrokiem, na co wskazywałoby chociażby ułaskawienie, to drugie ułaskawienie prezydenta Andrzeja Dudy, w którym sam wskazywał właśnie, że zostali ułaskawieni po prawomocnym wyroku sądu, no ale kandydowali do Parlamentu <laughs> Europejskiego, no to uzyskali ten immunitet europejski, więc to jest sprawa przede wszystkim do rozstrzygnięcia przez odpowiednie do tego organy. Zobaczymy, jak będziemy głosować w Parlamencie Europejskim.
Ale raczej dzisiaj byłaby pani przeciwko uchyleniu.
Generalnie ja mam duże zastrzeżenia w ogóle co do immunitetów. Być może mocno bym je ograniczyła, natomiast nad tym konkretnym przypadkiem myślę, że będziemy się zastanawiać już w sposób indywidualny.
To wróćmy do tego, co było kilkanaście dni temu. Ursuli von der Leyen rzuciła pani w twarz, że za to, co ona robi, powinna trafić do więzienia. Naprawdę chciałaby pani widzieć panią szefową Komisji Europejskiej za kratkami?
Tak, myślę, że nie jestem jedyną osobą.
Są w pani takie instynkty?
To jest instynkt,
Nie ma pani litości, miłosierdzia?
panie redaktorze, to jest instynkt ponoszenia odpowiedzialności za swoje czyny. To, czego dokonała Ursula von der Leyen, jak spowodowała, że z europejskiej gospodarki robi się po prostu skansen. To, co zaprezentowała sobą chociażby w tym przemówieniu 2 tygodnie temu, gdzie powiedziała, że Europejski Zielony Ład dalej będzie projektem, który będzie realizowany przez Unię Europejską i ta śruba będzie jeszcze bardziej dociskana. Mówi z jednej strony, że musimy obniżyć rachunki za energię firmom i gospodarstwom domowym, a z drugiej strony no, ETS dalej będzie funkcjonował i będzie rozszerzony jeszcze na transport i budownictwo, więc ona po prostu kłamała w swoim przemówieniu, obiecując.
Czyli to, co pani powiedziała, to nie było tylko show, to nie była tylko retoryka, tylko naprawdę pani chce skazać Ursulę von der Leyen na ciężkie więzienie.
Panie redaktorze, chwilę przed jej wystąpieniem w Parlamencie Europejskim wyszła kwestia związana z przetargami na szczepionki firmy Pfizer, które były no, w sposób nie do końca jawny ustawiane, więc chociażby z tego względu powinna być może stanąć przed sądem. I to, co panie redaktorze powiedziałam 2 tygodnie temu, prosto w twarz Ursuli von der Leyen, było tymi słowami, które sądząc po odbiorze tych słów, powiedziałoby jej wielu Europejczyków, już nie tylko Polaków, ale wielu Europejczyków, bo to przemówienie odbiło się bardzo dużym echem w całej Europie i do mnie spływały gratulacje i słowa poparcia z całej Europy, z Niemiec, z Francji, z Włoch, z Grecji, z Hiszpanii, z Węgier, z wielu, wielu państw. Normalni ludzie, którzy chcieliby to powiedzieć Ursuli von der Leyen, po prostu zobaczyli we mnie swojego przedstawiciela, który miał na tyle odwagi i jej to powiedział. Ktoś musiał.
Poczuła się pani liderką?
Poczułam się osobą, która była przez chwilę chociaż głosem ludzi normalnych, którzy chcą żyć w Europie normalnie, chcą żyć w Europie bezpiecznie.
Byłyście bardzo blisko siebie. Rozumiem, że spojrzała pani w oczy pani Ursuli von der Leyen i co pani wyczytała w nich, kiedy słuchała pani bardzo mocnych, ostrych, bezlitosnych słów? I być może niesprawiedliwych według niej wobec siebie.
Pogardę i czyste zło. Ja wyczytałam z jej oczu pogardę i czyste zło. Dla mnie ta kobieta jest złą kobietą, jest złym...
Czyste zło?
Tak, takie odniosłam wrażenie.
Każdy człowiek jest i dobry, i zły.
Panie redaktorze,
Może czynić dobrze i źle.
jeżeli ja mówię do kobiety, jak kobieta do kobiety, jak matka do matki, że to, co zrobiła Ursula von der Leyen w związku z polityką migracyjną, nie zatrzymała jej absolutnie w żaden sposób. Doprowadziła do tego, że instytucje unijne są nieskuteczne w walce z nielegalną imigracją, spowodowała, że w Europie mogły się rozrosnąć mafie zajmujące się przemytem ludzi i ja po prostu tych ludzi w Europie nie chcę i nie chcą tych ludzi inne kobiety, mieszkanki Europy. A ta kobieta patrzy na mnie z pogardą, nie do końca chyba słuchała, co ja mówię, chociaż pewnie do niej później te słowa dotarły.
Może ona odczytała pani słowa tak, że to pani z pogardą patrzy na ludzi o innym kolorze skóry.
Nie patrzę z pogardą na ludzi o innym kolorze skóry. Chcę, by Europa była kontynentem bezpiecznym, niezależnie od tego, czy przestępstw dokonują ludzie o jasnej czy ciemnej karnacji, powinni ponosić odpowiedzialność za swoje czyny.
Chce pani komisji śledczej w sprawie migracji?
Zdecydowanie.
Jest na to szansa?
Mam nadzieję. To będzie bardzo ciekawy ruch, panie redaktorze, również w stronę polityków Prawa i Sprawiedliwości, którzy teraz kreują się na tych, którzy no jednak są politykami antyimigranckimi, którzy chcą rzeczywiście bezpiecznej Europy, więc ja im daję narzędzie. Skoro chcecie bezpiecznej Europy, stwórzcie ze mną komisję śledczą do spraw nielegalnej imigracji. Walczcie w swoich frakcjach, w Europie konserwatystów i reformatorów, w Patriotach dla Europy i stwórzmy wreszcie organ, który być może wyjaśni, dlaczego właśnie mafie zajmujące się przemytem ludźmi tak bardzo rozrosły się w Europie i kto dał polityczny parasol ochrony nad tymi organizacjami, bo ktoś ewidentnie dał.
No ale na razie to jest oczywiste, było to oczywiste podczas głosowania. Ursula von der Leyen, obecna ekipa ma większość, jesteście w mniejszości.
Ile trzeba głosów, żeby ta sprawa stanęła na forum parlamentu?
Około 180 podpisów.
Czyli pani musi te podpisy sama zebrać.
Tak, i myślę, że to przemówienie, którego udzieliłam 2 tygodnie temu, bardzo mi w tym pomogło, bo gdyby nie to, że powiedziałam te słowa, no jednak musiałabym startować z pułapu europosła anonimowego, europosła, który nie jest znany w Parlamencie Europejskim, a po tym, co powiedziałam, nie dość, że gratulowali mi politycy, z którymi jestem razem w Europie Suwerennych Narodów, ale gratulowali mi również europosłowie Patriotów dla Europy i europejskich konserwatystów i reformatorów, także myślę, że jest szansa.
Ale pani koledzy eurodeputowani z Polski, choćby Dariusz Joński, powiedzieli, że przynosi pani Polsce wstyd.
Mnóstwo kobiet.
Wiele osób było zażenowanych pani występem. Pojawiła się nawet opinia, że zachowała się pani jak w maglu, a nie w parlamencie.
Ja bym bardzo chciała, żeby polscy politycy nie klękali przed Ursulą von der Leyen i jeżeli ktoś wygarnął jej kilka słów prawdy, to powinni jednak stanąć po mojej stronie, a nie podlizywać się kobiecie, która odpowiada za destabilizację Europy.
A jak pani słyszy takie określenie brunatna Ewa, to co pani sobie myśli? Przykro jest jej pani czy nie?
Słyszę mnóstwo określeń na swój temat, słowa od ludzi, którzy nie są dla mnie żadnym autorytetem, nie sprawiają na mnie wrażenia.
Czy to prawda, że gdyby nie przynależność pani do Europy Suwerennych Narodów, czyli frakcji, w której są politycy z Alternatywy dla Niemiec, pani nie dostałaby tych kilku minut?
To prawda i to wynikało po prostu z mechanizmu, jaki wtedy w trakcie tego wystąpienia panował. Po prostu głos udzielany był osobom wytypowanym przez przedstawicieli grupy, więc ja miałam to szczęście, że dostałam 1,5 minuty przemówienia wśród liderów europejskich frakcji, między innymi wypowiadałam się po panu Weberze czy po panu Bardelli.
A nie wstydzi się pani tego, że jest pani w jednej frakcji z politykami właśnie z Niemiec, Alternatywy dla Niemiec, no którzy mówiąc eufemistycznie niespecjalnie kochają Polskę?
A jeżeli sobie zobaczymy na nawet plakaty wyborcze innych niemieckich partii jak SPD, no to zobaczymy, że rzeczywiście gdzieś tam te poglądy na temat Polski bywają różne wśród niemieckich partii. Natomiast, panie redaktorze, Europa Suwerennych Narodów i moje przystąpienie do tej frakcji jest sojuszem taktycznym. To jest sojusz, który ma pomóc mi właśnie między innymi w takich wystąpieniach, w dostępności do mównicy w Europarlamencie, by wygłaszać chociażby takie przemówienia i ma mi pomóc w zdobyciu głosów pod wnioskiem o powołanie specjalnej komisji śledczej do spraw nielegalnej imigracji.
Wicepremier Gawkowski mówi, że to, co zrobiliście, to, co pani zrobiła, przystąpienie do tej frakcji, to jawna zdrada stanu. Zresztą krytycznie o tym wypowiada się pani koleżanka z partii, Anna Bryłka. Ona nie przystąpiła do Europy Suwerennych Narodów. Mówi wprost, że politycy AfD, z którymi pani jest, rozumiem, w dobrej komitywie, Reprezentują wprost interes sprzeczny z polskim interesem narodowym.
Panie redaktorze, myślę, że łatwiej będzie mi wpływać na polityków AfD, będąc razem z nimi w grupie i tworząc pewne relacje w ramach jednej grupy w Parlamencie Europejskim, bo zarówno nam zależy na tym, by być zrzeszonymi w grupie, jak i im zależy na tym, byśmy w tej grupie byli.
Chce pani powiedzieć, pani poseł, że pani przekona ich do tego, żeby Niemcy zapłacili nam reparacje wojenne?
Natomiast <laughs> rozmawialiśmy na ten temat, panie redaktorze.
No i co oni mówili?
To rzeczywiście nie będzie proste, natomiast ja wchodząc do grupy Europy Suwerennych Narodów powiedziałam wprost moim kolegom z Niemiec, że absolutnie nie zamierzam zmieniać retoryki wobec ich pewnych poglądów i powiedzieli, że oczywiście.
Czy wygarnęła pani im wprost, słuchajcie, zapłaćcie 6 bilionów złotych, bo nam się to należy?
Powiedziałam, że kwestia reparacji na pewno będzie podnoszona niejednokrotnie.
I co oni na to?
Że rozumieją i będziemy dyskutować.
Rzeczniczka prasowa AfD swego czasu opublikowała sondaż, z którego wynikało, że jej partia cieszy się wysokim poparciem na terenie byłej NRD. Sondaż ten był podpisany takim określeniem zdecydowanie najsilniejsza siła w środkowych Niemczech. Jeśli tereny byłej NRD to środkowe Niemcy, to Niemcy wschodnie to Wrocław i Szczecin. Nie boi się pani takich poglądów, takich opinii?
Całkowicie się, panie redaktorze, z takimi poglądami nie zgadzam i moi koledzy z frakcji Europy Suwerennych Narodów mają tego pełną świadomość. Tak jak powiedziałam, nasz sojusz dotyczy polityki europejskiej. My mamy wspólne...
Ja to rozumiem, ale czy nie sądzi pani, że samo przystąpienie, fakt przystąpienia do tej frakcji oznacza przyzwolenie? Ja nie mam z tym problemu, to wobec tego będę.
A co pan powie? A co pan powie politykom lewicy, którzy są we frakcji z SPD, która ma dokładnie takie same poglądy i dokładnie takie same rzeczy głosi na swoich plakatach wyborczych?
Rewizjonistyczne dotyczące granic?
Oczywiście.
No chyba nie.
No chyba tak.
Ma pani konkret, przykład?
Dokładnie plakat, już panu mówię, nie pamiętam z którego to był roku, ale chyba jeszcze z zeszłego roku bądź sprzed kilku lat jest taki czerwony plakat, gdzie jest napisane wprost, że Niemcy dokonały zjednoczenia, ale jeszcze nie całkowitego i są na tym plakacie strzałki w kierunku Polski. To jest plakat wyborczy SPD.
Czy po tym wystąpieniu w Parlamencie Europejskim podjęła pani już decyzję o starcie w prawyborach prezydenckich w Konfederacji?
Podjęłam?
Czyli startuje pani?
Nie.
Na pewno?
Na pewno.
Czyli nie wystartuje pani, nie interesuje pani prezydentura w Polsce?
Panie redaktorze, zostałam powołana do Parlamentu Europejskiego. To jest mandat, który chcę zrealizować, po prostu będąc uczciwą wobec moich wyborców.
Czyli w prawyborach zobaczymy Krzysztofa Bosaka, Sławomira Mentzena, ale pani nie będzie.
Mnie nie będzie.
I kogo pani poprze?
Sławomira Mentzena.
A w czym jest lepszy od Krzysztofa Bosaka?
Pewnej świeżości w podejściu biznesowym. Ja bym bardzo chciała, żeby państwo polskie było zarządzane jak dobra firma i przydałby się ktoś, kto ma doświadczenie w prowadzeniu firmy.
I piwo, żeby było za darmo?
<laughs> Panie redaktorze, każdy ma swoją metodę na prowadzenie kampanii wyborczej. Myślę, że troszeczkę luzu w kampanii też jest potrzebny.
A ma pani kontakt w Parlamencie Europejskim z Grzegorzem Braunem?
Oczywiście.
No jak wam się układa?
Rozmawiamy.
Pozazdrościł pani występu?
Pogratulował mi, zachował się z bardzo dużą klasą.
A dużo jest gaśnic w Parlamencie Europejskim?
Mnóstwo i to bardzo dużych.
Myśli pani, że czegoś się można spodziewać po koledze?
Nie wydaje mi się.
Jednak już rezygnuje z takich ostrych happeningów.
Wydaje mi się, że poseł Grzegorz Braun troszeczkę zmieni rodzaj prowadzenia przez siebie polityki.
Uspokoi się.
Być może. Chociaż zobaczymy.
A podoba się pani taka polityka pani Ursuli von der Leyen, która wysyła zaproszenia do poszczególnych liderów poszczególnych krajów, żeby przedstawili kandydatury i kobiety, i mężczyzny na stanowisko komisarza? Parytety są ok?
Nie, panie redaktorze, parytety nie są okej. Poza tym jest to przede wszystkim naruszenie zasad zawartych w traktatach i wiele państw już na ten moment mówi, że nie będzie typowało dwóch kandydatów, ponieważ Ursula von der Leyen absolutnie nie ma do tego uprawnień. Chce pokazać tą decyzją, że to ona tutaj rządzi, natomiast państwa mają prawo typować swoich kandydatów i może to być jeden kandydat.
A pani jest politykiem czy polityczką?
Politykiem.
Ewa Zajączkowska-Hernik, polityk, eurodeputowana Konfederacji, była gościem wydarzeń.